Paraliżujący lęk bierze się z braku zaufania, z tego, że jedyną osobą, której ufam, że jest w stanie zatroszczyć się o moją przyszłość, jestem ja sam. A znam swoje ograniczenia i wiem, że nie potrafię wszystkiego, nie potrafię wszystkiego przewidzieć i ten lęk narasta, narasta i paraliżuje. Kluczem do zmiany swojego serca w tej przestrzeni hojności dawania, yy, posiadania wszystkiego u Boga jest krok po kroku przekraczanie swojego lęku w przestrzeni dzielenia się z innymi. Boję się, że jeżeli to stracę, to moje życie się zrujnuje i nagle wykonuję odważny krok, dzielę się tym z innymi. Co się dzieje? Okazuje się, że nie tylko nie straciłem, nie tylko nie sparaliżowało to mojego życia, ale stałem się wolny. Moje serce wyzwoliło się z lęku i nagle widzę, jak wielkie bogactwo posiadam.